Cześć kochani, witam się dzisiaj z Wami bardzo serdecznie. Dzisiaj rozpoczynamy nową serię na kanale z otwierania pudełek subskrypcyjnych, więc mam nadzieję, że takie filmiki Wam się spodobają. I dzisiaj zaczynamy otwierać pierwsze pudełko, pudełko październikowe od BeGlossy. Jestem strasznie ciekawa jego zawartości. Ma piękny tutaj, zobaczcie, sweterkowy design, więc mam nadzieję, że będą bardzo fajne rzeczy w środku. I mam nadzieję, że takie filmiki Wam się spodobają. Ja nigdy subskrypcji żadnej nie miałam, chciałam wypróbować. I słuchajcie, już koniec mojego gadania, także zapraszam do oglądania. Witam się z Wami z tej perspektywy. Mamy oto tutaj nasze pierwsze pudełko z BeGlossy. Za pudełko zapłaciłam pięćdziesiąt złotych, dlatego że miałam tam jakiś rabat. Normalnie subskrypcja kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych co miesiąc. No i przechodzimy do rozpakowywania. Tu mamy naszą karteczkę z produktami, które znajdują się w środku, ale na razie sobie ją odłożymy. I tutaj mamy nasz środek i co pierwsze widzimy, jest to maseczka do paznokci i skórek z shehand w formie wygodnych nakładek na palce. I to może być, słuchajcie, bardzo fajny produkt. Tutaj widzimy, że są jakieś olejki, więc naprawdę na tą porę roku może się to fantastycznie nam sprawdzić. Nie znam tej firmy, ale na pewno przetestuję. Mamy tutaj dziesięć nakładek, rozmiar uniwersalny. I zaraz zobaczymy, ile kosztuje to normalnie w sklepie. W sklepie ta maseczka kosztuje czternaście dziewięćdziesiąt za sztukę. Oczywiście my sobie na końcu podsumujemy, jak to tak naprawdę wychodzi. Kolejną rzeczą, jaką tu widzimy, jest żel antybakteryjny do mycia rąk marki Skarb Matki. Jest w całkiem sporej pojemności, bo osiemdziesiąt mililitrów i mamy tutaj sześćdziesiąt procent alkoholu. No teraz na ten czas na pewno też nam się przyda taki żel. Na pewno go wykorzystam. E, tylko tutaj, słuchajcie, jest napisane nawilża skórę dłoni. Nic, co jest z alkoholem, raczej nam nie nawilża skóry. No ale dobrze, zobaczymy. Teraz jeszcze chciałam zobaczyć, e, ile kosztuje ten żel. I to jest cena dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć za osiemdziesiąt mililitrów.
Więc niedrogo. Kolejną rzeczą w naszym pudełku jest peeling do mycia ciała z A A. Peelingi są naprawdę bardzo fajnie i ostatnio nawet mi się skończył i chciałam kupić, więc będziemy testować. Mamy tutaj pojemność dwieście mililitrów, więc naprawdę bardzo sporo. Generalnie powiem Wam, że jestem z niego zadowolona i mam nadzieję, że się fajnie sprawdzi. Jeszcze zaraz zobaczymy, jak pachnie. Słuchajcie, ma bardzo fajny, taki owocowy zapach, więc, więc generalnie jestem bardzo zadowolona, że nam się trafił. Zobaczmy, ile kosztuje ten peeling w sklepie. Peeling dwieście mililitrów, szesnaście dwadzieścia dziewięć. Następną rzeczą, jaką tu widzimy, jest scrub do ust z Nivei. Jest to scrub z aloesem i witaminą E. I generalnie ja go mam już w swojej kosmetyczce i on mi się naprawdę dosyć fajnie sprawdza, więc szkoda, że akurat dostałam ten z aloesem, bo wiem, że jeszcze był taki różowy i tamtego nie mam. Także fajnie, jakbym mogła sobie też wypróbować ten drugi, no ale już nic nie zrobimy. Z tego peelingu jestem bardzo zadowolona. Teraz, jak wiemy, jest okres jesienny, kiedy te usta nam się szybko przesuszają, więc trzeba je dobrze nawilżać, dobrze o nie dbać, także na pewno się nie zmarnuje. Zaraz zobaczymy jeszcze, ile kosztuje ten scrub i cena jego to trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I następną rzeczą jest krem multifunkcyjny do twarzy i ciała z Botaniki. Jest to krem, który ma w sobie dziewięćdziesiąt osiem procent składników pochodzenia naturalnego, więc bardzo dużo. Mamy tutaj go w pojemności pięćdziesiąt mililitrów, więc też całkiem sporo. E, zapach jest tutaj porzeczkowy, więc zaraz zobaczymy, jak pachnie. Nigdy go nie używałam, więc fajnie, że coś takiego się trafiło. Na pewno zobaczymy, wytestujemy. No i generalnie to bardzo fajny produkt. Słuchajcie, pachnie też naprawdę bardzo fajnie, więc zobaczymy, jak się tak naprawdę będzie nam sprawdzał. Cena kremu z Botaniki to dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za pięćdziesiąt mililitrów. Przedostatnią rzeczą, jaką tutaj mamy, jest czekolada z Chocolissimo i to jest czekolada deserowa z miętą. Mamy tutaj trzydzieści pięć gram tej czekolady. Tutaj mamy też voucher na dziesięć złotych na zakupy w Chocolissimo, więc bardzo fajnie. Także generalnie sobie Zjemy. Jest też podana data, do kiedy czekoladę należy zjeść, także bardzo fajny, słodki prezent. Czekolada ta kosztuje dziesięć złotych za jedną sztukę, czyli bardzo drogo. I ostatnią rzeczą, jaką... Nie, przepraszam, przedostatnią rzeczą, jaką tutaj mamy, jest maska do włosów, intensywnie regenerująca, która ma wzmocnić i nadać blask naszym włosom. I mamy tutaj w składzie ocet jabłkowy, rozmaryn i tatarak. I to jest, słuchajcie, próbka. Ma dwadzieścia mililitrów, więc starczy pewnie nam tylko na raz. I takich próbek to my nie lubimy, bo ta próbka pewnie kosztuje z trzy złote. Jeszcze sobie spojrzę. Tak, dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za dwadzieścia mililitrów, czyli generalnie mało. Starczy to nam na raz, więc z tego niestety zadowoleni nie jesteśmy. I ostatnią rzeczą, jaką tu widzimy, jest to błyszczyk z Pierre René. W kolorze, słuchajcie, numer to jest... Numer tego błyszczyku jest zero pięć. I powiem Wam, że generalnie kolor jest zupełnie nie dla mnie, bo jest to taki mocny, barbiowy, różowy kolor i no niestety bardzo małej ilości kobiet taki kolor będzie pasował. Więc mogliby dać coś takiego bardziej neutralnego, w czym większość kobiet dobrze by się czuła i by im taki błyszczyk pasował. Ja generalnie błyszczyków nie lubię, ale gdyby był fajny kolor, to pewnie bym go używała. Jeszcze zobaczymy, jak on tam na ręku wygląda, więc zrobimy sobie swatcha. Ciekawe, jak pachnie. Ma bardzo ładny zapach. No ale tak jak mówiłam, zobaczcie. Widzicie, jaki jest kolor? Mocno różowy. Nie każdemu on naprawdę będzie pasował, więc generalnie no jestem niezadowolona. Trochę smuteczki. I zobaczmy jeszcze, ile ten błyszczyk kosztuje. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sześć mililitrów. No i słuchajcie, tak to się prezentuje. Całe te pudełko. Powiem Wam, że z niektórych produktów jestem bardzo zadowolona, z niektórych nie. Na przykład z tej próbki maski do włosów jestem niezadowolona, ale na przykład z tego peelingu czy z tego kremu naprawdę jestem zadowolona, jestem zaciekawiona, także będziemy próbować, zobaczymy, jak to się faktycznie sprawdza. I teraz podsumowanie, ile tak naprawdę warte są te produkty.
I słuchajcie, wartość tych produktów to sto jedenaście złotych i czternaście groszy, a mamy tutaj ich aż osiem. Przypominam, że ja zapłaciłam za ten box pięćdziesiąt złotych, czyli generalnie jakby nie patrzeć, to się opłaca. I to by było na tyle. Jeżeli filmik Wam się spodobał, to oczywiście zapraszam do komentowania, subskrybowania, do łapkowania, do bycia aktywnym i do zobaczenia za niedługo.